Moi rodzice są bardzo zadłużeni i zrobiłabym wszystko, żeby mieć pieniądze i im pomóc. O, tam jest dziewczynka, która wygląda, jakby jej rodzice byli zadłużeni i potrzebowała pomocy. <laughs> Dobrze, że staram pieniędzmi. Posłuchaj, jeśli rozkochasz mojego syna w tobie i załatwisz mi wnuków, to dam ci tyle pieniędzy, ile będziesz tylko chciała. Ale ja nie wiem, czy ja dam radę. Ja jestem taka prosta dziewczyna ze wsi. Czy on się w ogóle we mnie zakocha? Kochana, zauważyłam, śmierdzi ci z ryja jak biedakowi, ale nie martw się, zajmę się tym. Nigdy się nie czułam tak pięknie. No, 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 teraz mój Konrad na ciebie poleci. Idź się gdzieś schować, on zaraz przyjdzie tutaj. No mama, jestem w parku, ale ciebie nigdzie nie widzę. A spóźnisz się trochę? Dobrze, to ja poczekam. Dzień dobry, proszę pana. Czy wie pan, jaka jest godzina? <laughs> Kochana, gdzie ty byłaś całe moje życie? <laughs> Na urzędniczej. O, wróciłeś, Konradzie. A kto to jest? Cecylio, oto Karolina. Karolina, oto Cecylia, moja najlepsza przyjaciółka z dzieciństwa. Miło ciebie poznać, Cecylia, Karolina. O Boże, cześć Karolina, miło cię poznać. Konrad nic mi nie mówił, że kogoś poznał. Zabijesz szmat.